Hejka serduszka. Ogólnie to właśnie przyjechałam na siłkę, w ogóle patrzcie, nie mogłam się powstrzymać i teraz wyglądam brzydko. O, hej! <laughs> Nie, ogólnie to przyjechałam właśnie na siłkę i byłam w Rossmannie wcześniej. Kupiłam sobie, tylko nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Kupiłam sobie taką pomadkę, bo tamta, którą kupiłam z Essence, się popsuła. Serio. Wypadła mi jakby, więc zobaczymy, jak ta się zda. Coś sobie kupiłam jeszcze, o, peeling, bo mi się skończył. Ten peeling do buzi Wam mega polecam, on kosztuje 5 zł bez promocji, więc jest bardzo tani. I serio pomaga bardzo. Dobra, lecę sobie ćwiczyć i w sobotę zabieram Was na metamorfozę. W sumie do fryzjera byłam rok temu. Będzie się działo. Dobra, lecę ćwiczyć. Dzień dobry. Dzisiaj spadł pierwszy śnieg. I powiem Wam szczerze, że rano było ładnie, bo jeszcze padał i w ogóle, a teraz już no jakby nie ma go. Nawet nie mam jak Wam go pokazać, bo no jest tyle co nic, serio. W ogóle najlepsze jest to, że jutro mam fryzjera i rozchorowałam się, boli mnie gardło i od wczoraj biorę Gripex. Zobaczymy, no musi coś pomóc, kurczaczki. Ej, w ogóle nie jest za nisko? Nie, no może jest dobrze. No, dzisiaj się pomalujemy, aczkolwiek już podkład mi się skończył, więc używam tylko i wyłącznie korektora. W ogóle patrzcie, jak moja cera wygląda. Może nie jest za piękna, ale umiem czekać. Cierpliwości, mam nowe kosmetyki do pielęgnacji, o tym też będzie oddzielny vlogasek. Więc no, a i w ogóle w grudniu, czyli już niedługo, startują vlogmasy. Jestem w ogóle ciekawa, czy Wam się spodobają, bo nigdy w życiu czegoś takiego nie nagrywałam. Próbowałam co prawda w tamtym roku, ale to wyszła tragedia. Więc no, i coś z takich nowości. Wczoraj byłam w Biedronce i stwierdziłam, że jako taką bombę witaminową zrobię sobie żurek. Nie wiem czemu, ale na przykład ja osobiście już jakoś tak od rosołu odbijam. Jakoś wydaje mi się, że bardziej zdrowy i tak dalej jest żureczek. I wyszedł super. Wczoraj byłam na siłowni też i myślałam, że normalnie mnie połamie, <laughs> ale udało się poćwiczyć i tak dalej. I byłam w tych nowych spodenkach, które ostatnio Wam pokazywałam na vlogu. Fajnie się w nich ćwiczy, są bardzo, bardzo mają przyjemny materiał. No i co? I chyba tyle. A i w ogóle tą, co Wam pokazywałam, że kupiłam, ona jest w ogóle mega, ale żeby nie było, ona nie jest wiśniowym kolorem, tylko takim o żółtym. Ale jest bardzo ładna, naprawdę i pachnie przecudownie, chociaż ja mam półprzytkany nos. I tak, no jutro a propos właśnie jutrzejszego dnia to jedziemy do fryzjera. Zabieram Was razem ze sobą, więc od rana też się poogarniamy. I cóż więcej, muszę te płatki pod oczy wsadzić do lodówki dzisiaj, żeby jutro nie widać było opuchlizny.
Kupiłam sobie maskę do włosów, ale chyba nie powiem Wam, jaka to jest, bo jej nie polecę, bo mam strasznie takie, nie wiem, szorstkie włosy po niej, więc to jest tragedia. Kupiłam sobie moją ulubioną wciękę z Anwen. W sumie to Wam ją pokażę. O, w ogóle ją polecam mega, tak mi szybko rosną po niej włosy, to jest tragedia. A przypominam, że miałam okropne włosy, więc to jest w ogóle cud. Serio, jeżeli któryś z Was zapuszcza włosy i ma na przykład krótsze, to polecam ją bardzo. I co jeszcze? Nic chyba takiego nie kupiłam. Szampon sobie kupiłam, bo mi się skończył. A tak to nic nie mam już nowego. I zapomniałabym jeszcze z takich nowości, które sobie zamówiłam, to w ogóle będzie paczka z Shein. Idzie do mnie, więc będzie kolejne przymierzanie, ale to już sobie zbierzemy, żeby mieć jakiś haul i wtedy będzie po prostu dłuższy i tak dalej. I z drugiej strony to idzie do mnie też żel do oczyszczania, który kupiłam nowy, bo był w ogóle na promocji, więc akurat te żele, które Wam pokażę na filmiku albo dzisiaj, albo jutro w sumie, bo dzisiaj jadę odebrać paczkę, bo już przyszła, więc może Wam jutro go pokażę w sumie przed fryzjerem, no, albo dzisiaj jak będę jeszcze, o, dzisiaj odbiorę sobie i pokażę Wam go, o, w sumie dzisiaj, no, tak szybciutko nagram o tym i to chyba tyle. No. Dobrego dnia i dużo zdrowia Wam życzę, serio. Dbajcie o siebie, moi drodzy, ciepło się ubierajcie i zażywajcie miks jakichś witamin tam, który potrzebujecie oczywiście. No. I to tyle na razie. Hejos, witam Was w ogóle z innego miejsca, gdyż iż ponieważ... Nie, w sumie nagrywaliśmy to tylko z innej perspektywy. W ogóle patrzcie, jak ja wyglądam, jestem po siłce, jeszcze najlepsze jest to, ale tak nie róbcie. Mam mokre końcówki, ale ja miałam taki jakby kożuszek odtąd dotąd i miałam jeszcze to pod spodem, kożuszek i czapka, więc wyglądałam jak pewnie jakiś taki mały chłopczyk albo dziewczynka. Serio, nawet nie było mi żadnego włosa widać. Mniejsza z tym. Chciałam, w ogóle znowu się źle patrzy, nie ogarniam tego, w ogóle tutaj mi coś wyszło, ale to nic już nie wyciskam. Znowu niepotrzebnie wyciskałam ostatnio, bo mnie czoło bolało. I potem byłam bardzo brzydka przez <laughs> kilka dni. W ogóle miałam otworzyć przy Was paczkę w samochodzie. W ogóle czajcie, że połamałam skrobaczkę do szyb? Serio, jakby, ale nie używałam siły, bo wiedziałam, że nie można siły używać tak dalej. No nie wiem, jak to się stało, magicznie. Ale działa, tylko po prostu są dwie części. Ja nie wiem, czy ja mam tutaj coś, jakiegoś ciapciaka, czy to się da oderwać. Otworzymy razem paczkę. Powbijam długopis, będzie śmiesznie, bo nie mam tu nigdzie noża. Czy noża, ostrych narzędzi. Nie mam tu blisko. I najgorsze jest to, że no, połamałam ją, ale udało mi się wszystko ogarnąć. W ogóle ja wyglądam, tak mam wrażenie, że wyglądam coraz gorzej, a jutro jest ten fryzjer. I jakby wezmę jeszcze ten Gripex dzisiaj. Zaraz wezmę tabletkę na gardło.
I tyle, bo gorącej herbaty nie mogę pić, bo zaraz mi jeszcze bardziej gardło boli. Czym to jest spowodowane? Dobra, tak czy siak, otwieramy pakę, bo zamówiłam sobie w sumie 2 dni temu, więc nawet szybko doszło. Czekajcie, bo naprawdę muszę powbijać ten długopis. O, nawet tutaj jest udokumentowane. Bo nie mam żadnego ciapciaka blisko tutaj. Muszę sobie zamówić takie, wiecie, cute, co niektóre. A może tymi tabletkami mi się uda. To może jest ostre. Nie, nie jest ostre. Nie jest w ogóle ostre. O. No nie wierzę. Dobra. Zamawiałam w ogóle ten żel, który teraz Wam pokażę. Zamawiałam z Super-Pharm. Wcześniej zamawiałam na Hebe w sumie. Tak, ale teraz była duża promocja na ten żel, który ja zamówiłam i zamówiłam go dwa razy większego. Dlaczego? Ponieważ wcześniej miałam 200 z hakiem mililitrów i starczyło mi na półtora miesiąca, miesiąc, półtora miesiąca i zapłaciłam za niego, Boże, coś koło 40-50 zł. Może 40 zł. Mogę się mylić, więc możecie mnie poprawić, bo nie znam dokładnych cen, a wszędzie też są inne promocje. W jednym sklepie będzie większa promocja, w drugim będzie mniejsza. A teraz postanowiłam sobie zamówić, ale patrzcie w ogóle, jak było zapakowane, mega dużo tego, nie wiem, po co tak robią, ale okej. A niby w naszym kraju jest ten, wiecie, nie recykling, tylko oszczędzanie. Pff. Tak czy siak, zamówiłam sobie, to jest prawie pół litra, no w sumie 473 ml. I on mnie kosztował w Super-Pharm dokładnie, ojeju, jeju, 61,99, to dobrze pamiętam. I uwaga, uwaga, Janusz, dostawa była darmowa. Więc w sumie 2 dni i mamy piątek wieczór i ja już o godzinie chyba 13 albo 12 dostałam powiadomienie, że już można odebrać. No ale stwierdziłam, że nie będę, wiecie, 5 razy jeździć, krążyć. Nie marnujmy paliwa. <laughs> Więc stwierdziłam po prostu, że jak na siłkę będę jechała na sportowe, ale musiałam sobie w przypomnienia to wpierdzielić, bo bym zapomniała po prostu. Ja mam nadzieję, że ja jutro przez te nowe nowy look, new look, bitch, będę lepiej wyglądała, serio, bo dzisiaj powiem wam tak, znaczy nie czuję się tak okropnie, nie ma takiej tragedii, ale wiem, że po tym, jak gadam i po tym, jak wyglądam, jest przeziębienie. To jest fakt dokonany. No, a tak to się nic nie działo. Zrobiłam sobie dzisiaj jedno ćwiczenie mniej, bo nie chciało mi się czekać, aż jedna pani zejdzie. Poszłam szybciej pod prysznic. I chyba tyle. Jestem ciekawa, czy ja jutro znajdę miejsce gdzieś tylko w okolicach tego fryzjera, bo konkretnie pod fryzjerem nie mają miejsc parkingowych w ogóle. A ja nie lubię się ciskać, zwłaszcza w sobotę, w małych wioskach, moi drodzy, albo w miastach. Wtedy nie ma miejsca po prostu. Pewnie, ale pewnie w stolicach i tak dalej, w dużych miastach też pewnie nie ma. Znając życie.
W ogóle cały makijaż mi się rozmazał. Dlaczego? Ponieważ płakałam dzisiaj. Oglądałam film na Netflixie i myślałam, że jestem silny babsztyl. Ale mówili tam takie piękne rzeczy, rodzice mówili dzieciom takie piękne rzeczy, małżeństwo sobie mówiło takie piękne rzeczy i po prostu nie wytrzymałam. Normalnie ryczałam, mówię wam, tragedia. Nigdy tak jeszcze nie ryczałam na żadnym filmie. A w ogóle polecam wam go, bo to jest czasem trzeba odpuścić, czy coś takiego. Tak plus minus, jak sobie wpiszecie nawet na internetach, to szybko wam ogarnie. Polecam. Minutę 50. Minutę 50 trwa. Godzinę 50, Boże, dobra. Pogadamy sobie jeszcze jutro i zobaczycie w ogóle moją tą metamorfozę. Nie wiem, czy będę mogła nagrywać u fryzjera, ale postaram się ewentualnie nagrywać wtedy, kiedy na przykład będę sama. Bądź tylko swoje włosy, bądź poproszę panią, o ile będę miała na tyle odwagi. Więc no to widzimy się jutro. Dobranoc. Zdrowia, szczęścia i pomyślności. <laughs> Mały update. Miałam budzik na 8:30. Tragedia, nie wstałam. Serio. Nie wiem, jak to się stało, bo ogólnie jak sobie... Boże, jak ja wyglądam. W ogóle włosów dzisiaj nie było. Fryzjera to jest po raz pierwszy, bo zawsze wstawałam wcześniej, wcześniej, żeby umyć i tak dalej, ale dzisiaj tylko pielęgnacja. Umyłam już buzię i tak dalej. Zaraz będę sobie ogarniała ją pod make-up ze względu na to, w ogóle nagrywamy z tej strony, dlatego, bo jakby no tu siedzę sobie na fotelu, jest mi dużo wygodniej. I będę sobie ogarniać ASMR. Będę sobie ogarniać zaraz buzię, robię dzisiaj makijaż, ale nie robię go takiego, żeby mi aż, wiecie, odpadł czy coś. Jak na przykład fryzjerka, nie wiem, poleje mi trochę po czole wody, przykładowo, to nie chcę, żeby później się odbijało, więc sobie po prostu pozasłaniam te niedoskonałości, które mi wyszły. Jestem przed miesiączką, więc też jest minusem, ale stwierdziłam, korciło, przykład o tu i tutaj, korciło, żeby sobie to powyciskać. A mówię, nie, może to będzie jeszcze gorzej. Mówię, dobra, nie dotykam tego, może i jakoś się samo zniknie. Ej, a może z tym będzie lepiej? Wcale nie jest lepiej. O, no, więc pogadamy sobie jeszcze. Zaraz się pójdę przebrać, bo mam jeszcze górę od piżamy. I co? I później muszę jechać w jedno miejsce. Więc, dobra, koniec tego widziania. Niech to szybko wsycha. Na dzień, moje drogie, używam o takiego serum. W ogóle to jest mega sztos, serio. Tylko i wyłącznie na dzień. Znaczy można to chyba na noc.
Ale nie będę was tutaj w błąd wprowadzała, bo mam dwa nowe sera i po prostu nie pamiętam, a nie chcę, żeby kogoś wprowadzić w błąd, nie Boże, więc sobie doczytam, ogarnę, bo ja tego po prostu, chodzi o to, że ja tego nie nakładałam jeszcze na noc, może o tak, o, dlatego, więc lecę się ogarnąć, pielęgnacja i tak dalej i musimy pozasłaniać to dzisiaj, musimy, tak, muszę pozasłaniać i widzimy się albo już chwilę przed fryzjerem, albo po prostu już wstawię wam, jak tam idę i robię i reakcję po. No. Ale będziecie mieli szokiem. <laughs> Muszę zęby wybielić, bo wstyd. Siemaneczko, ja jestem już ogarnięta. W sumie widać, bo siedzę w aucie. Jakby znalazłam miejsce, więc jestem, Boże, przeszczęśliwa. Co prawda parkowałam na, <laughs> nie wiem, z 50 razy chyba, ale ja sama w siebie ogromnie wierzę i na szczęście się udało. W sumie nawet dogodne miejsce, fajne w sumie. Mam tam minutę pieszo do fryzjera. Po drugie primo, pół godziny wcześniej wyjechałam z chałupy, ale mniejsza z tym, posiedzę sobie po prostu trochę w samochodziku. Powiem tak, to jest ostatni raz, jak ja siebie, wy mnie widzicie w takim kolorze włosów. O, pan chyba zawraca, miejsca nie było. O, to jest ostatni raz. I z jednej strony będę trochę tęskniła, bo to jest mój naturalny kolor włosów. Znaczy nie licząc tego tych prześwitów, od góry zresztą jak widzieliście. O, ten ciemny brąz to jest mój naturalny kolor włosów. Natomiast ja ogólnie też chciałam zrobić tak, żeby jakby one były do pupy i dopiero wtedy coś z nimi zrobić i tak dalej. Ale mówię, może potrzebna jest szybsza metamorfoza ich i tak dalej, żeby były zdrowsze i tego tamtego i lepiej wyglądały, więc stwierdziłam po prostu, że pójdę szybciej. Jaram się tym, co będzie. Serio. I pomalowałam się w ogóle bardzo delikatnie, serio bardzo, ale dzisiaj zabieram was jeszcze do galerii, ponieważ muszę sobie kupić podkład w Rossmannie, bo jednak nie będę się malowała samym korektorem. Nie lubię takich rzeczy, co ja... Znaczy, ja czasami wam pokazuję, ale no, jakby nie wszystko. Aczkolwiek chyba korektor jako zastępstwo podkładu na TT też nie jest taki zły. Ale jednak wolę podkład to podkład, korektor to korektor. O, to trzeba przyznać szczerze. W ogóle to dzisiaj przyjechała do mnie kolejna paczka. Ale zbieram, zbieram wszystko, żeby wam pokazać, zrobić taki unboxing duży. No. I to tyle w sumie. Więc taka sytuacja.
Boję się wyjść z samochodu. W sensie stresuję się. Ja się na każdą najmniejszą rzecz w swoim życiu stresuję, co dopiero taka zmiana. I to dla mnie, nie dla kogoś. Bo jak dla kogoś na przykład miałabym z kimś gdzieś jechać i tak dalej, no to będę wspierała tę osobę. Ale jak ja mam sobie coś ten... Ja cię kręcę. Trzymajcie za mnie kciuki. <laughs> Baba poszła do fryzjera, każe trzymać za ciebie kciuki. No kabaret.
Before i after.
Tak wyglądam. <laughs> Jaram się. Bardziej pokażę w domku, bo za mną auto jedzie. Ogólnie wiadomo, że... O Jezus, jak ja wyglądam. Jak ty wyglądasz, dziewczyno? Efekt będzie całkowicie inny, jak na przykład będę miała dopasowane ciuchy, bo po prostu to jest cieplutkie, a dzisiaj jest zimno, a nie mam już ciepłych rzeczy. Dlatego tak wyglądam, ale no ja cię kręcę. Ja. No, mi się osobiście podoba ta przemiana. Ja jestem zdania, że ja w ogóle, mój styl i ja cała pasuje bardziej do takich rzeczy. No i co? No Jezu, strasznie mi się podoba. Serio, jest ślicznie. No niestety, ale jak niektórzy pewnie myśleli, że będzie to drastyczna zmiana i szok, to będzie, o matko, ona pewnie zetnie włosy. Nie, nie, one są dla mnie za drogocenne, poza tym tyle czasu, ile ja już wcierek używam, bym się popłakała chyba. Więc no i no ślicznie <laughs> wygląda. A wy jak sądzicie? No i ogólnie to już jest końcóweczka naszego vloga, więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej przemianie, czy to rzeczywiście była przemiana, czy po prostu ja zrobiłam z igły i widły. Dla mnie na przykład to była duża przemiana. No i cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego. Ciao!